Kochany bracie, kochana siostro, dzięki łasce Bożej, waszej wytrwałości, dzisiaj jest ostatni dzień nowenny pompejańskiej w intencji jednej duszy. Dziękuję Bogu za każdego z was, za każde wołanie, za każde uderzenie serca, za każdą część różańca, za wasze poświęcenie. Dziękuję, dziękuję całym sercem. Ojcze Pio, który byłeś razem z nami w tym czasie, dzisiaj wspominamy Ciebie, Ciebie rozkochanego i zakochanego w różańcu. Ty doskonale wiedziałeś, jak mocna to broń w walce o duszę. Dziękujemy, że razem z nami trwałeś na modlitwie, za to, że zatroszczyłeś się o tę jedną duszę. Dziękuję, Ojcze Pio. Jeśli ta dusza nadal trwa w jakimkolwiek, choćby najmniejszym grzechu, w trudności, Ojcze Pio, bądź jej opiekunem i nie zostawiaj jej. Niech zostanie uwolniona. Niech otrzyma potrzebne łaski. Niech powróci do Trójcy Świętej. Dzisiaj, przyjmując Komunię Świętą, bracie, siostro, dziękując za życie Ojca Pio i prosząc o łaski potrzebne dla tej jednej duszy, podziękuj także za siebie, bo zawsze każda modlitwa dotyka nie tylko tych, w intencji których się modlimy, ale i nas. Za wszystko, co się w tym czasie wydarzyło, za każde dotknięcie łaski Bożej, przebaczenie, uwolnienie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezu, Ty się zajmij naszymi braćmi i siostrami, wszystkimi duszami. Prosimy razem z Ojcem Pio jeszcze dzisiaj. Prosimy. Amen. Bogu niech będą dzięki.